Jak wytresować smoka to live action remake filmu Jak wytresować smoka sprzed 15 lat. Za reżyserię tego obrazu odpowiada Dean DeBlois, który był jednym z współreżyserów tej właśnie części sprzed 15 lat, którą to zrobił na spółę z Chrisem Sandersem, który w tym momencie to wydaje mi się w przeciągu 2 miesięcy zaliczył dwa live action remake'i swoich potencjalnie jednych z najgłośniejszych tworów, bo tym poprzednim to jest Lilo i Stitch. Jakbyście nie wiedzieli, to też Was odsyłam tutaj do mojej recenzji tego filmu, jeśli jesteście ciekawi moich przemyśleń na ten temat. A wracając do live action remake'u Jak wytresować smoka, jeśli chodzi o obsadę, to z postaci, których głosy znalazły się w oryginalnej wersji sprzed 15 lat, to zobaczymy na ekranie Gerarda Butlera, ale to nie on jest najważniejszy w tym filmie. W tym filmie najważniejszy jest Mason Thames, a na ekranie wspierają go Nick Frost, Nico Parker, Julian Dennison, Gabriel Howell czy Bronwyn James. Na odległej wyspie Berk od lat trwa konflikt między wikingami a smokami. Jednak pewnego dnia wszystko zmienia się, kiedy syn wodza staje oko w oko z bardzo unikatowym smokiem. Ajajaj, po prostu ten film jest w mojej ocenie bardzo ciężki do zrecenzowania. Jak pewnie domyślacie się, jestem osobą, która widziała Jak wytresować smoka więcej niż raz i mam dość intensywny stosunek emocjonalny do tego filmu. Bardzo go lubię i nie mogę powiedzieć, żebym go uwielbiała, bo nie oglądałam go aż tyle razy, jak zakładam, co po niektórzy, ale jest to jeden z tych filmów, który ma serduszko przy ocenie, a ocena to jest bardzo dobry, przy czym wydaje mi się, że jest to ocena dość mocno zaniżona, bo film tak naprawdę zasługuje przynajmniej na 9 na 10. I na potrzeby pójścia na live action remake obejrzałam sobie wczoraj jeszcze raz Jak wytresować smoka z 2010 roku, bo byłam ciekawa, jak wiele rzeczy w wersji live action jest przeniesionych z animacji i też co tam jest pozmieniane. I przyznam się szczerze, że jeśli <laughs> chodzi o zmiany, to zmian jest bardzo mało, że wręcz jestem w stanie stwierdzić, że live action jest zrobiony metodą shot for shot, czyli ujęcie do ujęcia, bo tak podobne są te dwie części między sobą. Naprawdę, wszystkie te najbardziej ikoniczne momenty i wszystkie te mniej ikoniczne momenty są w tym filmie. Sekwencja wydarzeń jest dokładnie taka sama. Powiedziałabym 95% linii dialogowych jest identycznych. Tutaj w sumie warto zaznaczyć, że oglądałam ten film nie z dubbingiem, tylko w oryginalnej wersji z napisami, bo miałam taką możliwość. A ponieważ animację też oglądałam z oryginalnym angielskim dubbingiem, to jestem w stanie stwierdzić, że naprawdę 90% kwestii, 95% nawet, jest dokładnie identycznych. Nie mam pojęcia, jak oni to zrobili w dubbingu polskim, czy jest to 1 do 1 przeniesienie dubbingu z animacji na dubbing ten aktorski. Nie mam pojęcia. Mogę jedynie powiedzieć, podzielić się swoimi przemyśleniami na temat tego, jak ma to miejsce w języku angielskim. No i też praktycznie wszystkie sceny rozgrywają się dokładnie w takiej samej sekwencji. Wszystko następuje po sobie identycznie.
Są oczywiście drobne zmiany, bo film jednak trwa prawie pół godziny dłużej, przy czym tak naprawdę to są wydłużone ujęcia. To jest to, co zapełnia moim zdaniem głównie te 30 minut czasu trwania tego filmu w wersji live action. Bo po prostu mamy więcej czasu, kamera na dłużej się zatrzymuje na poszczególnych bohaterach. Wydaje mi się, że sekwencje akcji są nieco dłuższe, jest jedna dołożona scena akcji gdzieś w połowie filmu, jest wydłużona sekwencja tej narady, zanim oni wyruszają szukać smoki. Ogólnie trzeci akt jest dość mocno wydłużony i tutaj mogę powiedzieć, że są w sumie zmiany, ale nie ekscytujcie się, bo tak naprawdę wszystko jest tak samo, tylko po prostu są takie drobniuteńkie różnice między animacją a tą wersją, które moim zdaniem są w miarę okej, bo one zwłaszcza w tej kwestii dialogowej nieco rozwijają pewne rzeczy i jestem tak naprawdę z tym okej. To nie o to chodzi. To, o co mi chodzi, to jest to, że skoro praktycznie ten film jest identyczny jak animacja, że skoro dialogi są takie same, że skoro nie ma żadnych drastycznych zmian, tutaj myślę na marginesie trzeba zaznaczyć, bo wiem, że jest ogólnie burza z tym związana, jest takich jeszcze rzeczy, które są w sumie dodane, czy też zmienione, w zależności od tego, jak na to spojrzymy, to jest kwestia różnorodności etnicznej mieszkańców Berku. Jest to zaadresowane wprost w jednej sekwencji i w sumie to okej, dobrze, że to zaadresowali, czy warto było w ogóle to sobie robić, to jest zupełnie inne pytanie, bo ja dalej jak widzę ciemnoskórego gościa w hełmie wikinga, to nie do końca to kupuję, ale przynajmniej próbowali, przynajmniej postanowili stanąć frontem do nas i powiedzieć nam, dlaczego tak jest. Wplatając to, przyznam się szczerze, i to akurat trzeba powiedzieć na ich plus, dość naturalnie, organicznie w daną scenę, ale my nie o tym, my jesteśmy tu. I jeszcze muzyka do tego wszystkiego jest identyczna, bo John Powell, który jest odpowiedzialny za stworzenie muzyki do oryginalnej części, no to napisał muzykę też tutaj, nawet nie jestem w sumie pewna, czy można powiedzieć, że ją napisał, bo ona jest bardzo podobna, wręcz identyczna, pewnie rozwinął po prostu niektóre motywy, że pojawia się w mojej głowie po prostu pytanie, po co? I szczerze, ja naprawdę próbowałam spojrzeć na ten film jakoś tak na chłodno, na świeżo, ale nie znajduję za bardzo uzasadnienia dla jego egzystencji. Okej, Mason Thames naprawdę spoko sprawdza się jako Czkawka, bo on naprawdę jest bardzo podobny do Czkawki. Super jest zobaczyć Gerarda Butlera na ekranie, bo ja kocham Gerarda Butlera całym swoim sercem i kibicuję mu gdzieś przynajmniej od 20 lat i chętnie oglądam wszystko, w czym on się pojawia, a fakt, że on może sobie tutaj zagrać wikinga ze szkockim akcentem, to jest naprawdę coś, na co ja pozwolę w każdym momencie swojego życia. Ale tak naprawdę to Czy to jest komukolwiek potrzebne? Czy to jest lepsze niż animacja, która daje większe pole do manewru, daje większą elastyczność, plastyczność bohaterów dla efektu komicznego chociażby, daje możliwość podkręcenia kolorów, chociażby w przypadku smoków, które moim zdaniem kolorystycznie są o wiele ładniejsze w animacji, bo tutaj momentami są ładne, są przykłady, kiedy te smoki są takie kolorowe i takie ale ogólnie to są takie troszeczkę przydżumione kolorystycznie po to, żeby lepiej wpasować się w otoczenie. A poza tym też uważam, że animacja jest lepszym medium, bo niweluje problem pod tytułem musimy zintegrować CGI-owe stworzenia do setów, które są praktyczne i do ludzi, którzy są jak najbardziej praktyczni. I ja oczywiście tutaj też nie mogę powiedzieć, bo lokacje, o ile one były faktycznie prawdziwe, o ile to nie był green screen, były naprawdę bardzo ładne. Wnętrza były bardzo ładne, stroje były bardzo ładne, to wszystko jest ok, ale czy te elementy, dosłownie te kilka elementów na palcach jednej ręki możemy je policzyć, czy one powodują, że był sens robić film Jak wytresować smoka w wersji live action? I przyznam się szczerze, mam problem, żeby powiedzieć, że tak. Ten film w sumie nic nie robi nowego z konceptem Jak wytresować smoka. Jest bardzo bezpieczny, jest po prostu step by step, krok po kroku zrobiony dokładnie tak jak oryginał, więc po co? I tutaj oczywiście odpowiedź jest taka, że zrobili to dla hajsu. Myślę, nikt tutaj nie będzie zaskoczony, bo tutaj nie wierzę jakoś w czystość intencji ludzi z DreamWorksa, że nie wiem, że oni chcieli nam dać, pokoleniu naszych dzieci, dzieciństwo, bo mogliśmy my im po prostu puścić wersję z 2010 roku. Z jakichś takich jeszcze różnych, luźnych rzeczy, przemyśleń, które miałam w trakcie oglądania tego filmu, zanim przejdziemy do podsumowania, no to jeśli już w ogóle mówimy o jakichkolwiek tutaj różnicach, które pewnie zainteresują część ludzi, nie będę oznaczać spoilera, bo to nie jest spoiler, to przede wszystkim należy się nastawić, że przynajmniej w mojej ocenie, w tej wersji angielskiej, że te główne zmiany oscylowały wokół tego, że po prostu teksty były trochę mniej śmieszne, zwłaszcza ten na początku. To jest smutne, bo otwarcie tego filmu w wersji animowanej jest naprawdę mocne pod względem opisu, który serwuje nam Czkawka. Nie mogę powiedzieć, smoki były naprawdę ładnie wyanimowane, Szczerbatek jest naprawdę uroczy, no ale to myślę wszyscy wiemy o tym. Szczerbatek to jest, myślę, top 3 najbardziej ikonicznych, najbardziej uroczych, dziwnych stworów obok Lilo i Stitcha i nie wiem w sumie kogo jeszcze pewnie Gizmo albo Itiego. Jest, tak jak mówiłam, parę dodanych jakichś takich pierdół, parę takich mikro pobocznych wątków, które niby niczego nie wnoszą, ale też niczego nie psują, poniekąd rozwijają jakichś tam pobocznych bohaterów, więc należy się na to zgodzić. Nie podoba mi się casting Szpadki i Mieczyka, znaczy Mieczyk jest okej, ale Szpadka Ja jestem naprawdę bardzo ciało pozytywna, co pewnie się zorientowaliście, no bo muszę być, ale no nie uważam, żeby to był trafiony pomysł, chociaż Bronwyn James sama w sobie jest całkiem spoko. Ogólnie jest dodany taki jeden wątek, który myślę, że jest ciekawy i poniekąd tak jakby rzuca nowe światło na społeczeństwo Berku. To jest to, że głównie ci młodzi mają jakieś zarzuty do Czkawki co do tego, że bawimy się w nepotyzm i że pewnie 90% tych rzeczy, które on robi, nie uszłyby mu na sucho, gdyby nie to, że jest synem wodza. I to powiem szczerze, jest okej, tylko tak naprawdę w pewnym momencie przestajemy zwracać w ogóle na to uwagę. Niemniej jednak dodaje to jakoś tak pół wymiaru do tego wszystkiego. Z takich rzeczy, do których mogłabym się przywalić, ale to tak dosłownie tylko dlatego, że po prostu bardzo mocno siedzi mi estetyka wikingów, to uważam, że chociaż Gerard Butler w wersji Stoik jest bardzo akuratny, jeśli chodzi o wersję animowaną, to mogliby mu więcej dać ozdób w brodę. Wiecie pewnie skądinąd, że jestem też krasnoludzkim świrem, więc jak widzę kogoś z pokaźną brodą, to naprawdę chciałabym, żeby on miał coś naprawdę czadowego w tej brodzie, zwłaszcza jeśli jest wodzem, a nie, że będzie to przewiązane po prostu czerwonym sznurkiem, zwłaszcza biorąc pod uwagę inne elementy jego stroju, które są bardzo okazałe i bardzo ozdobne, ale tak jak mówię, to jest taka dosłownie mała pierdoła, na którą myślę większość ludzi w ogóle nie zwróci uwagi. No i tak jak mówiłam, są pewne zmiany w trzecim akcie, też wizualne i przyznam się szczerze, że te wizualne zmiany są całkiem fajne, bo mamy po prostu inną porę dnia w momencie, kiedy rozgrywa się trzeci akt. I to jest ciekawe, bo po prostu jest większe pole do zabawy światłocieniem i też wszystko wygląda trochę bardziej mrocznie i poważniej, więc ogólnie pod tym względem no to myślę, że na plus. No ale tak, jakie są takie moje finałowe rozmyślenia, decyzje, konkluzje na temat filmu Jak wytresować smoka? No przyznam się szczerze, to nie wiem, bo uważam, że to nie jest film, który jest źle zrobiony, źle zagrany, źle przemyślany, żeby jakoś płynął źle, żeby jakiś był nie do zniesienia, żeby był CGI w nim jakiś słaby. Nie, to nie jest problem. Moim problemem jest to, że ten film jest zbyt podobny do oryginału, żebym miała jakoś w przyszłości rozważać, którą wersję mam obejrzeć. Wiadomo, że wybiorę wersję animowaną. I tak sobie teraz myślę, że tak naprawdę ludzie, którzy nigdy nie widzieli niczego w ramach franczyzy Jak wytresować smoka i to będzie ich pierwszy kontakt tak naprawdę z tą franczyzą, to zakochają się w tym filmie całym swoim sercem, bo po prostu nie znają animacji i nie wiedzą, jak bardzo wtórny jest film w stosunku do tejże animacji. I teoretycznie oczywiście nie ma w tym nic złego, no bo myślę, że to jest jeden z powodów, dla których DreamWorks zdecydował się zrobić ten live action remake, ale z drugiej strony, jeśli to są dzieciaki, których rodzice zabiorą ich na ten film, to jaka jest szansa, że ci rodzice nie puścili im wcześniej tej animacji w domu. Więc jaka tak naprawdę realnie odsetkowa jest szansa na to, że będą ten film w kinie oglądać absolutne świeżaki, które nigdy nie miały styczności z animacją? Wydaje mi się, że niskie, więc tym bardziej wracamy do punktu wyjścia, po co zrobiliśmy ten film, skoro on jest identyczny praktycznie jak animacja. Nie wiem, no naprawdę nie wiem. Ja obejrzałam ten film i tak wzruszyłam ramionami, pomyślałam sobie, i co ja teraz mam z tym zrobić? To jest dobry film, ale ja już znam ten dobry film. Więc teoretycznie to jest to samo, ale jednak jest trochę gorsze <laughs> i po prostu totalnie nie wiem, co mam z tym zrobić. Znaczy wiem, co mam z tym zrobić, po prostu nie mogę zmusić się do tego, żeby ten film ocenić wyżej niż oryginał z 2010 roku, no bo po prostu to nie jest oryginalny film, to nie jest oryginalny pomysł, nie ma tutaj nic innowacyjnego. Wszystkie emocjonalne elementy są takie same, wszystkie najlepsze ujęcia są takie same, historia jest dokładnie taka sama, 95% dialogów jest dokładnie takich samych, więc pomimo tego, że obiektywnie to jest to samo, to nie mogę tego ocenić tak samo i tym sposobem, Jak wytresować smoka, dostaje ode mnie 7 na 10 i to jest takie 7 właśnie patrząc z perspektywy tego, że jeśli ktoś nigdy nie widział tej franczyzy, to się mu spodoba, na pewno. Ale my wszyscy, którzy znamy oryginał, wszystkie trzy części, część z nas, oczywiście nie ja, ale część z nas się pewnie wychowała na tych filmach, albo te filmy są bardzo ważne dla jakichś naszych formatywnych lat, czy formatywnych momentów naszego życia. No a to, no to po prostu, no jest to cash grab, no jest to 7 na 10, film jest dobry, dobrze się go oglądało, dobrze spędziło się na nim czas, ale jest to doświadczenie okrutnie puste i okrutnie widać, że to jest po prostu skok na kasę. No co mogę więcej powiedzieć? Mogę tylko wzruszyć ramionami i po prostu pójść dalej. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków. Zostańcie na moim kanale jeszcze chwilę dłużej, obejrzyjcie jeszcze filmik albo dwa, bo jeśli będziecie oglądać moje treści, to dla YouTube'a będzie to sygnał, że to, co tutaj zamieszczam, jest interesujące, będzie to chętniej pokazywał innym ludziom, więc pośrednio przyczyniacie się do tego, żeby mój kanał zyskiwał na popularności. Więc serdecznie Wam za to dziękuję. No i co? Do zobaczenia następnym razem.